Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w Pepco na przeglądzie w ten piękny, słoneczny dzień, chociaż śniegu u nas napadało po same kostki. E, zaczynamy ten przegląd. dwadzieścia złotych kosztuje ta osłonka. Pokażę Wam te, tą też, bo ta też jest nowa, chociaż już ją Wam pokazywałam. piętnaście złotych kosztuje. Do niej jest jeszcze wazon, jak tutaj gdzieś będzie i będę go widziała, zauważę, to, to też Wam pokażę. Ale wjeżdżają już nowe, no z nowej kolekcji. Zobaczcie, tak pięknie wygląda, dosłownie jak tulipan, zobaczcie tak z boku. piętnaście złotych kosztuje, więc cena też jest, też jest super. Jak lubicie właśnie osłonki, to dajcie lajka pod filmikiem, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zobaczymy, ile tutaj ludzi jest kwiatkowych, ile ludzi lubi właśnie takie, e, takie osłonki, takie doniczki. Zobaczcie, tutaj mamy taką konewkę, jeszcze doniczkę e, i ona kosztuje dwadzieścia złotych. Szkoda, że nie ma w kolorze białym, e, tylko tutaj jest w takim. No i tutaj widzicie ten wazon, e, właśnie stał ten, który Wam mówiłam, który będzie pasował do tamtej osłonki. E, oczywiście zapraszam do subskrypcji. Dziękuję Wam, moi mili, bo jest czterdzieści pięć tysięcy już ponad. Jesteście po prostu cudowni. Ja przesyłam Wam moc uścisków i buziaków za to, że jesteście ze mną i za to, że mogę zawsze na Was liczyć. sześć złotych kosztują z Peter Cook, z Petera Cooka takie gadżety do kuchni. Tutaj macie jeszcze trzepaczkę, jeszcze taką łychę do na przykład nakładania lasagne. Ja mam taką metalową, krótką, jest bardzo wygodna. No i co my tutaj jeszcze mamy z takich nowości, to chcę Wam pokazać te rękawiczki, bo one są też warte pokazania. piętnaście złotych kosztują takie małe. E, tamte Wam pokazywałam kiedyś, ale tutaj zobaczcie, jeszcze wjechały takie szare, też kosztują piętnaście złotych dwie sztuki. I one mają jeszcze takie kuleczki jakby antypoślizgowe w środku, e, tak jak czasami macie pod skarpetkami tymi antypoślizgowymi. pięć złotych kosztują takie zwykłe rękawice. I co my tutaj jeszcze mamy? A, no i jeszcze Wam te pokażę, one były w tamtym roku, ale też teraz wjechały przed świętami i tu dwie sztuki możecie kupić za dziesięć złotych. To jest fajna cena, bo one przeważnie pojedynczo już są za siedem złotych. Następnie mamy tutaj też taką rękawicę za pięć złotych. No te to się chyba cena nie zmienia. Jak kosztowały pięć złotych, tak kosztują. No i chcę Wam pokazać tą patelnię. Ona jest właśnie też z tego Peter Cook. No i to jest e, wok, tak? Wok dwadzieścia osiem centymetrów e, średnicy. Zobaczcie, z drugiej strony wygląda tak, bo czasami się pytacie mnie, e, czy może być ona na indukcję. Ja powiem Wam, że e, nie ogarniam tego, ja mam gaz, więc jakoś zawsze e, tylko się em, sprawdza, czy to jest gazowa, u mnie ok. No i zobaczcie, ona jeszcze ma taką powłokę, bo to już takie bardziej blaszane, nie? A tamta ma taką właśnie fajną e, powłoczkę.
I kosztuje siedemdziesiąt złotych, wiem, sporo, ale patelnie niestety teraz, e, tak kosztują. Jesteśmy też na półeczce takiej, e, kuchennej, że tak powiem. Jakby ktoś potrzebował miarkę, to miareczkę możecie kupić za dziesięć złotych w Pepco, taką dosyć sporą, zobaczcie, tutaj litrowa, e, ale taka fajna właśnie, m, fajnie się wygodnie trzyma, mm, ma ucho, więc, e, super. dziesięć złotych kosztuje taki, mm, takie pudełeczko, e, na jajca. No i tutaj mamy też taką półeczkę, zobaczcie, możecie sobie, e, gdzieś tam poustawiać jakieś słoiczki, piętnaście złotych kosztuje, e, taka półka. Po-, powiem Wam, że widzę, że jest tutaj rozbierane, e, rozbierane są te właśnie, e, te gadżety, e, właśnie kuchenne, organizacyjne, takie do spiżarni, czy gdzieś tam do pochowania po szafkach, więc jest to bardzo, bardzo chodliwe. E, dosyć sporo osób to kupuje, tak jak tutaj się podpytałam. E, ale idziemy dalej. Jesteśmy na salonie, słuchajcie, jesteśmy, jesteśmy tutaj i już Wam pokazuję nowość. Jest to, moi drodzy, zegarek bardzo leciutki. Jakby ktoś się bał, że gdzieś tam spadnie ze ściany i zrobi komuś krzywdę, to nie, dwadzieścia złotych, a czy nie wiem, czy spa-, czy spadnie, ale jest bardzo leciutki, dwadzieścia złotych kosztuje i do tego jest, słuchajcie, jeszcze, e, ramka, taca i, e, i co? I lustro takie duże. Ja Wam to już pokazywałam. E, jeżeli mnie oglądacie, to na pewno kojarzycie. Fajnie, że jest wyciągnięty ten świecznik, dwadzieścia pięć złotych kosztuje, bo teraz możecie zobaczyć, jak on wygląda. Nie tylko na pudełku, ale też, e, wziąć, e, sobie go do ręki i po prostu zobaczyć, czy Wam będzie się podobał. No powiem Wam, że fajne, można gdzieś tutaj coś jeszcze dodać, jakąś, wiecie, jakąś, e, jakiś akcent teraz wielkanocny, e, i będzie robił za taki stroik, em, właśnie taki stroik gdzieś tam na stole, czy gdzieś na komodzie. E, fajnie, dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Tu patrzę, że jakieś misie są, srebrne misie i to zapewne, a, jest skarbonka, tak? No i oczywiście super ulubione moje ceny, których nie lubię, słuchajcie, nie lubię, bo jedną ręką jest to bardzo ciężko, e, otworzyć, ale postaram się, e, postaram się, e, tutaj sobie poradzić. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Dobra, okej, siedem złotych kosztuje. siedem złotych kosztuje. Nawet dzisiaj dostałam taki komentarz, słuchajcie, że, e, to wszystko to jest jakaś tandeta, e, że ja tu pięknie wszystko tak opowiadam, a to jest tandeta. Tylko mnie zastanawia za każdym razem to, dlaczego ci ludzie to oglądają, jak to jest tandeta, to po co to oglądasz? Idź sobie obejrzyj jakiś film przyrodniczy, nie wiem, historyczny, cokolwiek, nie wiem, z jakichś markowych sklepów. Po co tutaj ci ludzie siedzą? Trzy dyszki kosztuje tamta lampa z czterdziestu przeceniona, jakby ktoś chciał. Więc jeżeli są takie osoby, no to po prostu tutaj, e, ja ich nie zapraszam. Więc, Więc tak, więc e, tak to wygląda. E, Pozdrawiam oczywiście wszystkich moich e, kochanych ludków, którzy mnie wspierają w tym, co robię. sześćdziesiąt złotych kosztuje ta pościel. Właśnie chciałam powiedzieć, że Wam pokażę e, tutaj jeszcze pościel, bo wjechała. Zobaczcie, tu macie w, taką, w kwiaty e, i już zobaczymy cenę. sześćdziesiąt złotych, sto sześćdziesiąt na dwieście centymetrów. No i macie dwie podusie, e, siedemdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów. Ta też kosztuje osiemdziesiąt złotych, ale jeszcze jedną Wam pokażę, bo jest bardzo ładna. Poczekajcie, muszę ją tutaj wsadzić, żeby tutaj się nic nie porwało, bo później ciężko to się ogląda, wiecie, jak tak ktoś pociągnie i ten papierek się y, rozerwie. No i tutaj zobaczcie, jaka fajna jest, dwustronna, też kosztuje osiemdziesiąt złotych i też ma takie same, e, takie same wymiary. No i coś, o co wy często pytacie, to sto procent bawełna, moje drogie, sto procent bawełna, ale widzę, że tu jest jeszcze nowa. Zobaczcie, duet cover set i ta kosztuje czterdzieści pięć złotych, więc w ogóle e, świetna cena. Dobra, idziemy dalej. Dalej widzę nowe kwiaty, więc już Wam za chwilę to będę pokazywać. To znaczy trawokwiaty. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Zaraz Wam pokażę, poczekajcie, najpierw Wam pokażę te żonkile. No i żonkile Wam polecam też w Kiku. Te kosztują dziesięć złotych, tam kosztują dwadzieścia pięć, ale są piękne, wyglądają jak żywe, jest większy bukiet i są takie gumowe, że możecie bez problemu je sobie umyć i na pewno Wam się nie zniszczą. Te już tutaj na samym wejściu widać, że mm, są takie bardzo delikatne. No i tutaj mamy trawę i zobaczcie, no i tutaj są jeszcze kwiatuchy na końcu, więc to też fajnie wygląda. Ja Wam powiem, że mi w ogrodzie zaczęły się właśnie podobać takie rośliny jak werbena patagońska. Pięknie to wygląda. dwadzieścia pięć złotych kosztuje akurat ta trawa, akurat, ta trawa, którą Wam teraz tutaj pokazuję. Jest dosyć wysoka. Mam nadzieję, że to widać. Zobaczcie, ona jest tutaj prawie na dwie półeczki. Dobra, przeskakujemy na następną półkę i na, jesteśmy na półce, którą bardzo lubimy. Wiem, że większość z Was też bardzo lubi półeczkę kube, półkę kubeczkową. No i mamy tutaj piękną nowość, zobaczcie. E, taki, taki brzoskwiniowy kolor, dwanaście złotych kosztuje taki kubeczek. No i on ma takie też złote gdzieś tam akcenty, te kropeczki i na przykład tu obwódka na górze też ma złotą. Tu mamy również srebrny z takim śmiesznym uchem, e, ale też bardzo ładnie wygląda, dwanaście złotych kosztuje. Jakby ktoś się pytał, to jestem w Aurze w Olsztynie. E, I tu jest ten, który Wam polecam, to jest moja polecajka e, ode mnie do Was. dziesięć złotych kosztuje, ja kupiłam sobie dwa i naprawdę pięknie się prezentują. I kupiłam jeszcze sobie takie dwa w serduszka i szklankę z serduszkiem. No muszę zrobić w końcu tego vloga, jakoś tak się nie mogę, jakoś tak się nie mogę, słuchajcie, zebrać do tego, żeby zrobić. Już tam trochę nagrałam Wam i chciałabym Wam wrzucić, ale jakoś tak nie, jejku, no teraz jest naprawdę dużo mam, dużo mam obowiązków, że tak powiem.
No ale postaram się Wam nagrać. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, jakie piękne motylki, jak ładnie to wygląda. dziesięć złotych kosztuje tylko taki talerzyk. Piękne są, naprawdę. I też tutaj jest ta złota obwódka. Ale co my tutaj jeszcze mamy? Co bym mogła Wam pokazać? Idziemy tu, idziemy tu. I tutaj są osłonki. Jak widzicie, tam są też takie różowe osłonki. Ale tutaj macie takie z kwiatuszkami. O, <laughs> a tu takie zaskoczenie. Nie ma ceny, ale poczekajcie, zaraz tutaj ogarniemy, zobaczymy. Jak nie ma pod jedną, to będzie pod drugą. O, nie wiem, czemu znowu Wam tutaj pokazuję z boku. piętnaście złotych kosztuje, ale mi osobiście się podoba bardziej tamta w tego tulipana. Pięknie ona wygląda. No i jeszcze ten motylek do tego. Zobaczcie, tutaj jeszcze są takie małe metalowe. Na jakieś dwa małe kwiatuszki za dziesięć złotych. I tu chyba już na tej półeczce będzie wszystko. No tak, to dzisiaj już będzie koniec tego przeglądu. Dajcie znać, czy Wam się podobają takie, takie dekoracje, czy już u Was jest ta kolekcja, czy może nie ma. E, I czy jesteście na moim tym drugim kanale. Ja dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć, buziaki!